Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Kurs sześć kropka zero. Dzisiaj pokażę Państwu, jak korzystać z konta Google w znaczeniu, jak wyszukiwać różne informacje, jakie są możliwości naszego konta. Aby przejść do naszego konta Google, to musimy oczywiście włączyć naszą przeglądarkę. W moim przypadku już jestem zalogowany. Prawdopodobnie Państwo też będą zalogowani. Jeśli nie, to zapraszam do poprzedniego filmiku, w którym wyjaśniam między innymi jak się zalogować. A my przejdziemy od razu do naszego wyszukiwania informacji. Aby wyszukać informację, która nas interesuje, musimy wpisać ją oczywiście w naszej wyszukiwarce. Możemy zrobić to na dwa sposoby. Albo tutaj u góry w tym miejscu, albo tak jak w moim przypadku tutaj w tym miejscu. Jeśli Państwo nie mają takiego okienka, to wystarczy, że w tym miejscu wpiszą Państwo adres w w w kropka google kropka p l i wystarczy, że nacisną Państwo Enter. Widać, że mamy tutaj naszą przeglądarkę, mniej więcej taką samą jak po-, poprzednio. I aby wyszukać informację, która nas interesuje, należy wpisać ją w tym okienku, albo tak jak już wspomniałem, u góry. Ja jednak wpiszę w tym okienku. Wyszukamy informację, przepis na ciasto czekoladowe. Muszą Państwo pamiętać, że aby znaleźć jakąś informację, możemy po prostu wpisać, jak ja to mówię, łopatologicznie i wtedy nasza wyszukiwarka nam y, znajdzie to, czego potrzebujemy. W tym przypadku oczywiście przepis na ciasto czekoladowe. Klikamy Enter i już mamy w pierwszym, w pierwszych wynikach już mamy składniki. No i bardzo ładne zdjęcia, jak to powinno wyglądać.
Mamy tutaj składniki, ale nie mamy jak, w jakiej kolejności je dodawać. Aby to zrobić, możemy kliknąć na pierwszy link, który nam się pokazuje, w tym przypadku ze strony kwestia smaku kropka com i zobaczymy, co oni nam w tym przypadku piszą. Możemy tutaj zejść troszkę niżej. Z tej strony akurat mamy składniki, bardzo ładnie jest to akurat opisane. I tutaj mamy, jak przygotować. W tym przypadku muszą Państwo pamiętać, że różne strony internetowe wyglądają inaczej, dlatego mogą Państwo wyszukać stronę, którą Państwu naj-, najlepiej pasuje. Tak jak tutaj jest akurat kwestia smaku kropka com. Jeśli, jeśli taki wygląd, taka przejrzystość strony Państwu pasuje, to mogą sobie Państwo gdzieś zapisać i później po prostu wpisywać w tym miejscu adres tej strony. Ale na przykład ja jestem wymagający, mi się ta strona nie podoba, bo moim zdaniem jest nieczytelna. No tak też może być. Dlatego klikamy tutaj na przycisk cofnij i szukamy dalej. Mamy tutaj kolejną stronę ania gotuje kropka p l akurat. Możemy również przejść na tą stronę internetową i zobaczymy, jak wygląda tutaj ten przepis. Tu widzę, że mamy jakieś, jakiś opis taki bardzo smakowity, jak ja to mówię, ale to nas nie interesuje. Przejdziemy dalej. Czas przygotowania trzydzieści minut, czas pieczenia pięćdziesiąt minut, liczba porcji, bardzo ciekawie napisana, dieta wegetariańska nawet, składniki, czyli tak jak poprzednio, tylko dla niektórych może być to mniej przejrzyste, wolą mieć na przykład tutaj z boku, ale załóżmy, że mi się to podoba, więc po prostu czy, czytam dalej. Tutaj jest bardzo dokładnie akurat opisane, jak dodawać, w jakiej ilości i nawet są zdjęcia, także jak kto woli. Kolejną rzeczą, które, którą można zrobić za, za pomocą konta Google, to wyszukiwać informacji ze świata. Można zrobić to również na dwa sposoby. Przejdziemy do naszej wyszukiwarki I możemy zrobić to na dwa sposoby. Właściwie na trzy, ale dwa są podobne do siebie, więc załóżmy, że na dwa. Pierwszy sposób, tak jak skonfigur-, skonfigurowaliśmy wcześniej konto w pierwszym albo drugim odcinku, pierwszym, bo, bo pokazywałem Państwu, jak, jak zainstalować naszą przeglądarkę. Mogą mieć Państwo taki przycisk wiadomości. Wystarczy, że klikniemy, klikniemy na ten przycisk i wyskakują nam nagłówki z, z różnych portali informacyjnych. Pierwszy, w tym przypadku jest akurat jest informacja z T V N dwadzieścia cztery, później mamy na przykład z Onet, Polsat News i R M F F M. Mnie na przykład y, interesują wiadomości z, y, ze sportu, czyli na przykład mamy tutaj Węgry Polska trzy trzy. Aby więcej poczytać, wystarczy, że klikniemy na informację i przenosi nas do strony internetowej, która nas poinformuje między innymi jaki był wynik, jaki przebieg w tym przypadku. I tu nawet w tym przypadku są różne tabele i statystyki, więc bardzo fajna strona dla fanów sportu. To jest jeden z, ze sposobów wyszukiwania inform-, informacji. Kolejnym sposobem jest kliknięcie w prawym rogu na, na te takie kropki. To się nazywa aplikacje Google. Wystarczy, że klikniemy na nie i poszukamy, i poszukamy naszych wiadomości analogicznie do tego, co mamy tutaj. I również możemy kliknąć, wyskakuje nam to samo, co widzieliśmy wcześniej i możemy wy-, wyszukać informacji. Jeśli nie chcemy w ten sposób znajdować informacji ze świata, możemy po-, kliknąć tak, tak jak w poprzednim przypadku wyszuka-, wyszukiwaliśmy, wyszukiwaliśmy informacje o, o cieście. Na, na przykład możemy wpisać y, wynik meczu Polska, Węgry. I tak samo jak ostatnio klikamy na Enter. Wyniki nam wyskakują w tym przypadku w ten sposób. Też bardzo czytelnie, moim zdaniem widzimy, że wynik był trzy trzy. Kto strzelił? Możemy kliknąć na więcej informacji o meczu i również mamy statystyki i nawet tabelę, gdzie, gdzie nasza Polska, gdzie, gdzie nasza drużyna się znajduje. Jakie jeszcze mamy możliwości naszego konta? Możemy zobaczyć to oczywiście w aplikacjach Google'a w ten sam sposób, co ostatnio patrzyliśmy na wiadomości. Mamy tutaj dostęp do naszego konta, mamy wyszukiwarkę, czyli to jest to. Mamy mapy Google, Google'a, to możemy znaleźć na przykład, gdzie jest jakieś państwo. Mamy YouTube'a, do którego przejdziemy w następnym odcinku. Mamy akurat sklep z aplikacjami, to, to jest takie mniej potrzebne. Gmaila, kontakty, które mogą się przydać przy, przy używaniu telefonu, ale to, to też w kolejnych odcinkach. Dysk Google'a, możemy zapisywać różnego rodzaju pliki. Kalendarz. Kalendarz jest dosyć ciekawy, mogę Państwu pokazać, jak to wygląda. Musimy chwilę poczekać. Kalendarz wygląda w ten sposób. Tutaj a propos aplikacji na komórkę od razu, od razu nam proponuje, że możemy zainstalować nasz kalendarz na komórkę. My na razie nie chcemy, chcemy, żeby nasz kalendarz otworzyć na komputerze. Jakie mamy op- opcje tutaj? Mamy, możemy do naszego kalendarza dodawać różne wydarzenia. Wystarczy, że klikniemy na dzień, jaki chcemy i możemy od razu sobie wybrać godzinę. Załóżmy, że chcemy dzisiaj o, o drugiej po południu. Chcemy na przykład spotkać się z przyjaciółmi.
Tutaj mamy rodzaj, możemy, yy, możemy ustawić to jako wydarzenie, zadanie albo przypomnienie. Ja, ja ustawię to jako przypomnienie. Yy, I mamy dalsze opcje takie jak yy, kiedy ma to przypomnienie nam yy, pokazywać, yy, czy to przy, przypomnienie jest co tydzień, co miesiąc, yy, co rok, w dni powszechnie lub, yy, lub możemy sami sobie ustawić, o której godzinie, a, od której godziny, czy ma to, to wydarzenie trwać cały dzień. Ja załóżmy, że chcę o, o tej godzinie, co ustawiłem. Klikamy na zapisz i nasze przypomnienie nam, nam zapisuje się o odpowiedniej godzinie. Pokażę Państwu, jak to wygląda, jak wyjdziemy z, z naszej przeglądarki. Żeby zobaczyć, co, co mamy zaplanowane, oczywiście wchodzimy, wchodzimy w naszą przeglądarkę, klikamy aplikację Google'a, szukamy kalendarz, klikamy i widzimy, że nasze przypomnienie jest, jest zapisane. Możemy je oznaczyć jako wykonane. Wtedy nam przenosi do góry i, i skreśla. Yy, więc, więc możemy na przykład sobie oznaczyć, że już to po prostu zrobiliśmy. Z dalszych ciekawych aplikacji, jakie mamy, to, to na przykład jeszcze mogą być zdjęcia. Zdjęcia się przydają wtedy, kiedy używamy naszego smartfona. Jak tego używać, postaram się Państwu pokazać też w kolejnych filmikach. Na razie to by było na tyle. Tu jeszcze jest oczywiście YouTube, ale to już w kolejnym odcinku. Także zapraszam Państwa bardzo serdecznie do, do kolejnych odcinków i do, do zobaczenia. Do widzenia.